Tylko jeden naród i jedno państwo byli zainteresowani, żeby Polska istniała. Na szczęście. No i to byliśmy my, to znaczy Polacy. I to jest olbrzymia oczywiście wartość, żeby była jasność, dlatego że Polacy okazało się, że są tak zdeterminowani tym, by własne państwo ratować i żeby ono było niepodległe i suwerenne, że nie daliśmy się skroić do Austrii, Czechosłowacji i jakiegokolwiek innego przypadku, który by pasował do koncepcji, która brzmi następująco. Jak najmocniej, jak najdłużej przed tymi tyranami niemieckim i sowieckim ratować pokój. Niezależnie od tego, czy to słowo jeszcze coś znaczy, czy znaczy zaprzeczenie pokoju. I myśmy powiedzieli, że pokój w trzydziestym dziewiątym roku oznacza coś bardzo konkretnego. Pokój to taki stan Europy, w którym jest niepodległa i suwerenna Polska.